Siema, z tej strony Sneaker Majsster i tak jak co tydzień mam dla Was kolejne unboxingi w soboty, ponieważ tego wychodzi naprawdę bardzo dużo, a czego wychodzi najwięcej? Dunków wychodzi najwięcej, a że dunków nigdy za mało, to mam dzisiaj dla Was kolejną porcję. A jeszcze przed filmikiem proszę Was o to, co zawsze, czyli oczywiście o danie lajka pod filmikiem, jeżeli Wam się spodoba, o zasubskrybowanie kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście albo jesteście nowi na kanale, a jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i nie jesteście nowi, to Was znajdę. Także zasubskrybujcie i mam nadzieję, że daliście także komentarz pod filmikiem, które z tych butów najbardziej Wam się podobają i które chcielibyście mieć w swojej kolekcji. Możecie dać także oczywiście dzwoneczek na kanale, żebyście wiedzieli, kiedy wychodzą kolejne premiery. I oczywiście możemy odwiedzić także mojego Instagrama. Jak już wszystko to tutaj fajnie zareklamowałem, to przejdźmy do wszystkich tych dunków, które dzisiaj przygotowałem. Nawet mi się zrymowało. A więc tak, przejdźmy do pierwszej parki z tych, które tutaj mam dla Was dzisiaj przygotowanych. Jak już widzieliście, to jest dosyć mocno, ale ta pierwsza parka różni się od tej pozostałości, ponieważ nie jest to wydanie Nike SB, tylko zwykłe Nike Dunk Low, które nazywa się Hyper Kobalt. I jak widzicie, no odbiega dosyć mocno od naszych oczekiwań, pomijając fakt, że jest to kolorystyka fajna i dosyć spoko do ubrania na co dzień, ponieważ no, większość z Was lubi wydania takie, wiecie, w kolorystykach Royal, no to tutaj jest bardzo dużo mankamentów, do których ja mogę się przyczepić. Ponieważ ja nie jestem jakimś super fanem tej kolorystyki, więc to już jest pierwsza rzecz, która mnie trochę odrzuca od tego buta. Druga rzecz to jakość wykonania, która z wydania na wydanie coraz to bardziej spada i można to także widzieć po cenach, ponieważ aktualnie te buty można kupić gdzieś za 520 zł, 550, no nie jest to nic strasznego, a dodatkowo jest ich po prostu multum. I tutaj możecie sobie zobaczyć, że tutaj wokół po prostu ten klej tak wychodzi i na przebitkach, że to jest coś strasznego i jako tako klej wychodzący gdzieś tam, wiecie, jak wychodzi trochę tego kleju, ponieważ czasami ludzie przesadzają już naprawdę, bo klej zawsze gdzieś tam może wyjść na parkach, szczególnie jak robi się ich kilkaset tysięcy na przykład. Ale jeżeli on wychodzi po całości buta, no to już jest źle, albo jak wychodzi na przykład na zamszowe buty, albo nubuk, no to wtedy także jest kiepsko, bo nie ma jak tego zmazać. Jeżeli macie takie na przykład skórzane, no to na spokojnie możecie zdjąć ściereczkę, paznokieć, albo jakiś tam, wiecie, nie wiem, wykałaczkę, o, i możecie sobie zdrapać spokojnie ten klej i on jest zaschnięty zazwyczaj, więc nie powinno się uszkodzić nic tutaj, jeżeli chodzi o cholewkę. Ja już dużo razy tak robiłem, jeszcze nic mi się nie stało, tak samo Grzesiek, który mi tutaj pożyczał także parki do tego odcinka, więc spokojnie możecie to robić. A jeżeli chodzi o ten kolor, to tak jak mówię, bardzo dużej ilości z Was podoba się w ogóle kolorystyka Royal, mi nie za bardzo. Dodatkowo, no jak widzicie, mankamentów tutaj jest sporo. Jeżeli to by był tylko klej, to jeszcze bym odpuścił.
Ale niestety nie tylko klej tutaj jest powodem, ponieważ jak zobaczycie sobie tutaj, o, to ten swoosh po prostu jest źle wycięty i dokładnie to samo ma swoje miejsce. I druga parka wygląda dokładnie tak samo, także to już jest dosyć kiepsko, <laughs> ponieważ z tym nic nie zrobimy, no nie weźmiemy nożyczek, nie będziemy wycinać. Także niestety te wydanie ja bardzo szybko pozbyłbym się tych butów, jeżeli bym miał ich gdzieś tutaj u siebie, albo jeżeli, wiecie, chcielibyście w nich chodzić na nogach, no to nie jest to zbyt dobra opcja. Chyba że znajdziecie dobre jakościowo wydanie, zobaczycie na zdjęciach, że jest całkiem spoko. Wiecie, no nie chodzi mi o samą skórę tutaj użytą, tylko ogółem, wiecie, o wycięcie tych materiałów, o to, czy klej aż tak wystaje. To wtedy to jest dosyć spoko opcja, bo to są jedne z najtańszych dunków, które aktualnie możecie kupić, wiecie, po cenie już resellu. Także to jest akurat spoko opcja, poobczaję sobie jakieś tam, wiecie, ogłoszenia, jeżeli znajdziecie jakieś takie w miarę dobre jakościowo, no to wtedy na takie śmigacze na wiosnę to jest całkiem spoko. Następnym bucikiem, który tutaj mamy, są już Dunki SB, które szczerze mówiąc, jak teraz dostałem do ręki, to mi się spodobały. Na początku nie za bardzo mi się podobały, ponieważ jakoś ta pomarańczowa podeszwa tutaj mnie trochę bardzo, no ale bardzo odstraszała, ale na żywo nie wygląda to źle i faktycznie jest to całkiem spoko letniaczek. Wiadomo, jeżeli chodzi o Dunki SB, ponieważ niektórzy, wiecie, nie odróżniają po prostu SB od tych nie SB, to taką pierwszą podstawową rzeczą, na którą możecie patrzeć, to język, który jest tutaj gruby. Bryła buta też się trochę różni, ale język to jest podstawowa rzecz, która od razu, wiecie, wpada w oko i po prostu język od razu jest gruby. Zazwyczaj są sznurówki także grube, są szersze te buty, ale jak popatrzycie na język, no to już się nie pomylicie. A jeżeli chodzi o tego bucika, to on ma znowu fajną historię, ponieważ jest to kontynuacja niejako myśli, która była przekazana w Pink Pigach, które były także inspirowane Porsche 917 i te dokładnie są inspirowane tym samym modelem, tylko że w kolorystyce Gulf, która także była pokazana podczas wyścigu Le Mans. I szczerze mówiąc, jak zobaczyłem to autko, możecie tutaj gdzieś zobaczyć, wygląda według mnie nawet lepiej niż te Pink Pig i sama kolorystyka także jest fajna. Dodatkowo Gulf jest to też związane z taką ogromną organizacją naftową, ale tutaj Wam nie będę tego do tego mieszał, ale możecie zapamiętać, że właśnie wzięła się ta kolorystyka dokładnie z tego modelu Porsche i jest to naprawdę bardzo fajny smaczek. Tych dunków akurat SB, których zazwyczaj nie wychodzi tak dużo, wyszło naprawdę bardzo dużo. Nawet mi udało się je kupić na aplikacji Sneakers. I szczerze mówiąc, byłem bardzo ciekawy, jak to się zachowa. Jak zobaczyłem, ile ludzi tego dostało, to się aż przeraziłem. I aktualnie cena tego wydania graniczy tak mniej więcej pomiędzy 900 a 800 zł. Niektóre rozmiary 1000, ale nie trzeba aż tak się wykosztować.
A teraz przejdziemy sobie do clou tego odcinka, czyli do Dunków Supreme, które szczerze mówiąc nie myślałem, że narobią po prostu takiego szału na grupkach i nie myślałem, że będą takie jaja z tym dropem. Ponieważ jesteśmy przygotowani na to, że na Supreme mogą być problemy z checkoutowaniem, mogą być problemy z dodawaniem do koszyka, że jest masa botów i tak dalej, ale tych Dunków na samym początek po prostu wywaliło tyle, że wszyscy aż byli zdziwieni, że jest aż tak dużo tych parek, szczególnie w Polsce. W Polsce naprawdę bardzo dużo osób je trafiło. I cena na samym początku tego wydania nie była jakaś tam strasznie duża, ale w momencie jak zaczęto po prostu anulację, że jedna parka odeszła, druga parka odeszła i po prostu tych parek zrobiło się na tyle mało, że niektóre rozmiary aktualnie <laughs> kosztują około 4000 zł, jak nie więcej. I naprawdę jestem bardzo ciekawy, jak to będzie się dalej zachowywało, ponieważ jakby nie było, jest to dosyć kultowe wydanie. Może nie samo w sobie to wydanie, ponieważ to wydanie dopiero wyszło, ale jest to oczywiście kontynuacja projektu z Nike razem z Supreme, które było już bardzo dawno temu, były to dunki wysokie, dokładnie z tymi gwiazdkami i one także osiągają po prostu zawrotne kwoty. I jak możecie prześledzić sobie historię, to już Supreme bardzo dawno temu miał w planach wypuszczenie kolejnej kolorystyk, ale Nike wtedy to zablokował, ponieważ tak w sumie tam wiem, że były problemy prawne, mieli problemy z dogadaniem się z dealem i w końcu ten plan gdzieś tam legł w gruzach i zostały odstawione na potem. No i w końcu doczekaliśmy się po tylu latach reedycji, tym razem niskiego wydania. I szczerze mówiąc, te butki, jak zobaczyłem je na pierwszych zdjęciach, to podobała mi się tylko i wyłącznie ta kolorystyka. Ta czarna wyglądała dla mnie naprawdę bardzo fajnie. Tutaj muszę przyznać, że jeżeli chodzi o elementy, jakieś takie dodatki, jak na przykład tutaj ten lace lock od Supreme, wyglądają bardzo fajnie. To, że są złote dodatki zrobione po całości buta, to wszystko wygląda superowo i dodatkowo, jeżeli chodzi o jakość wydania, są naprawdę bardzo dobre. Ponieważ jak się popatrzymy tutaj, tu akurat nie wystaje żaden klej, tutaj nie ma żadnych niedokończonych elementów, tutaj nie ma za bardzo żadnych wystających nitek, tutaj nie ma żadnych takich rzeczy, tylko wszystko jest bardzo ładnie zrobione. I tutaj muszę pochwalić akurat Supreme razem z Nike Dunk, ponieważ zrobili bardzo dobrą robotę, ale szczerze mówiąc dalej jak patrzę na te buty, to dalej tak naprawdę i wyłącznie tylko ta kolorystyka mi się podoba. Ponieważ tutaj ciekawym zabiegiem jest zrobiona ta skóra, która wygląda trochę jak odciśnięcie na betonie, wiecie, jak idziemy na przykład, na betonie, który się jeszcze nie do końca stwardniał, to mogą powstać takie elementy. Do teraz nie pamiętam dokładnie, jak nazywa się ten zabieg wykonania na tej skórze, ale dla mnie nie jest to jakiś tam super element, który dałbym tutaj na plus tego buta. Na pewno fajnie, że coś innego wymyślili, ponieważ jak zobaczymy, gdyby te danki były po prostu zwykłą skórą tutaj opatulone, to nie wyglądałoby to tak szałowo, a tutaj jednak wygląda to całkiem spoko. Ale dobór kolorystyk nie za bardzo mi pasuje, jak możemy zobaczyć, tamta jedna brązowa i zielona wygląda dla mnie naprawdę średnio i tutaj niebieska dokładnie tak samo. Dlatego ja mega byłbym tutaj po prostu, wiecie, fanem tej wersji i jeżeli udałoby mi się je wydropić, to na pewno bym sobie je zostawił. No niestety nie udało się. Bardzo dużo ludzi w ogóle okazało się, że dostawali potem tak jakby restoki na stronie Supreme i czekali bardzo długo w swoim koszyku. To okazało się, że dodali w końcu ich size i udało się im to kupić. Także naprawdę były wielkie jaja na tym dropie i bardzo dużo anulacji poszło w ogóle tak, że poszła anulacja, a potem się okazało, że ktoś dostał tracking, także naprawdę były jaja na tym dropie. Jeżeli chodzi o te wydanie, nie uważam, żeby one było jakieś tam super wow. Jeżeli chodzi o swoją historię i wiecie, co kryje się za tym, jest całkiem spoko, no bo wiadomo, no tyle lat trzeba było czekać na reedycję tego i możemy tutaj sobie coś poopowiadać o tych butkach, ale jako tako wydanie nie jest dla mnie niczym specjalnym. Na pewno jest jednym z najlepszych od Supreme, jakie wyszły ostatnio. Jestem bardzo ciekawy, która z tych parek najbardziej Wam się podobała, bo jeżeli ja bym miał wybierać, no to na pewno wybrałbym dokładnie tą, którą Wam pokazywałem, tutaj czarną. Niestety, jak widzicie, po prostu ceny tego wydania no są ogromne i nie będę się starał na pewno ich kupić gdzieś tam do swojej kolekcji, ponieważ jakbym miał wydać aż te 4000 zł na buty, to wydaje mi się, że kupiłbym coś na przykład z paku LeBrona razem z Kith, które są po prostu moimi grailami, albo coś z Ronnie Figiem i Nike, ponieważ te buty wyglądają naprawdę bardzo ładnie, mają mnóstwo elementów i dodatkowo także kryją historię ze sobą, a tutaj tych elementów no jest kilka, wiadomo, mamy także ten znaczek World Famous, ale nie jest to nic dla mnie specjalnego, także mam nadzieję, że widzimy się w komentarzach, jestem bardzo ciekawy, co Wy o nich sądzicie, wszystkich tych butach i mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku we wtorek w serii Takie Buty i miłego weekendziku. Cześć!